Czołem internet, ja nazywam się Krzysiek Stanio i witam Was w nowym odcinku od zera do WebDeva i dzisiaj zaczniemy sobie tą nową serię, tą taką lżejszą, o której mówiłem dwa tygodnie temu w poprzednim odcinku, czyli serię frontendową. A w niej na pierwszy ogień pójdzie zagadnienie takie z pogranicza programowania i marketingu i już wyjaśniam dlaczego. Zrobimy sobie taki interfejs użytkownika, który umożliwi użytkownikowi dodanie się na naszą listę mailingową, a z drugiej strony postaramy się go jakoś zachęcić do zapisania się na naszą listę mailingową, na przykład poprzez obietnicę, że jeśli, drogi użytkowniku, zapiszesz się na naszą listę mailingową, otrzymasz kod rabatowy na usługę jakąś tam i to może być różna usługa, to może być usługa w naszym sklepie internetowym obniżająca zawartość całego koszyka, albo kod rabatowy na konkretną kategorię, albo kod rabatowy na konkretną usługę. Tutaj fantazja może Was ponieść i wykorzystacie to do czego będziecie chcieli. Do wykonania ćwiczenia będzie potrzebna wiedza z zakresu H T M L, C S S, jQuery, nie JavaScript, podstawy rzecz jasna. I co? Możemy zaczynać. Ok, zaczynamy. Tutaj mam taką stronę, swoją stronę i chcemy sobie tutaj zaimplementować tą funkcjonalność, o którym mówiłem, o której mówiłem na początku. Czyli tak, na początek podpinam sobie nowy plik C S S, który, w którym będziemy definiować C S S-a i podepnę sobie od razu nowy skrypt, e, javascriptowy, bo z JavaScriptu też będziemy korzystać. Ok, i ten plik się nazywa J S form dialog. Ok, ten plik stworzyłem sobie tutaj, jest w dialog. Ten plik mm, J S stworzyłem sobie tutaj, jest form dialog. Kod wrzucę na GitHuba. Mm, cały ten kod, na którym jest zrobiona moja strona, jest bardzo prosty, ponieważ miał być prosty. Jest autorstwa takiego mojego kolegi Patryka. Pozdrawiam, Patryk. I cóż, możemy przejść do działania. Zacznijmy od tego, że stworzymy sobie divka tutaj, który będzie naszym pływającym divem. I on będzie miał klasę, z tego co pamiętam, dialog form. Tak, dialog form. OK. I C S S-a do niego. C S S do niego, taki początkowy, będzie wyglądał w ten sposób.
I podpinam do podpiętego wcześniej pliku C S S. Prawie cały mi się udało skopiować. Ok. No i co? Cudów tutaj nie ma. To jest po prostu ustawiony z taką pozycją div, wyśrodkowany, pchnięty siedem procent od mm, topu. Tutaj mamy margin left minus trzydzieści pięć, ponieważ left jest na pięćdziesiąt procent, więc odejmujemy od marginesu połowę szerokości naszego diva, on ma szerokość siedemset. Tu jest jakiś kolor z opacity, ten czwarty parametr to jest opacity. No i animacja, podajemy nazwę tej animacji, ona jest tutaj. From to, czyli od left minus sto procent, czyli gdzieś tam zza krawędzi okna, do left pięćdziesiąt procent, czyli do naszego środka okna. I w tej chwili to powinno wyglądać w ten sposób, że o, jedzie nam, trochę się ścina, ale tym się na razie nie przejmujemy. Ok, i kolejnym elementem powinno być to, że dodamy sobie pozostałe elementy do naszego kodu. Ja je mam oczywiście przygotowane i wklejam sobie je tutaj. Mm, tutaj mamy taki divek elem, który trzyma nam każdy element, e, naszego, mm, dialoga. Pierwszy to jest, e, jakiś tytuł z informacją: odchodzisz, zostaw swój e-mail, w zamian otrzymasz kod rabatowy. Dlatego jest tutaj odchodzisz, ponieważ postaramy się wykryć, że użytkownik zamierza opuścić naszą stronę w jakiś tam bardzo mm, trywialny sposób. Potem jest zwykłe pole mailowe z labelem i pole typu submit do wysłania. OK. I teraz tak, wkleję sobie pozostały kod C S S, żeby to już nam zaczęło wyglądać tak, jak ma wyglądać. OK. Sprawdźmy najpierw, czy działa. No i tak to mniej więcej miało wyglądać właśnie. Może zamknę to. O, wygląda lepiej. I teraz tak, tutaj mamy nasze H dwa. Możemy je podejrzeć, jak ono jest wystylizowane. Mm, Ono dziedziczy gdzieś tam po innej definicji H dwa, która jest gdzieś tu w stylach C S S-owych, możecie sobie to podejrzeć. Zmieniany jest tylko margin color. W H dwa mamy naszego spana, mm, o właśnie tego tutaj, który koloruje sobie po prostu nam, mm, jakąś tam część tego komunikatu. Potem mamy label. I tu z tym labelem jest zrobiony taki myk, że on sobie najeżdża tak jakby na formularz i dlatego tak wygląda.
W ten sposób. A sam formularz, samo pole formularza jest tutaj i ono jest raczej w standardowy sposób sformatowane. To, co jest tutaj może takie nie do końca oczywiste, to to, że ten text indent sprawia, że mm, możemy pisać od tego momentu, bo tak naprawdę jak sobie to zobaczymy i wywalimy ten label, to widzicie, że tutaj jest cały formularz. Tu jest całe nasze pole input, tylko mm, jest przykrywane tym labelem właśnie wypozycjonowanym absolutnie i właśnie ta właściwość, o tutaj ją widzicie, text indent, sprawia, że jak sobie ją zwiększamy, to ustawiamy wartość początkową, skąd ten tekst w naszym formularzu ma się rozpoczynać. No i nasz guzik jest raczej standardowym też stylem, bez żadnych tutaj e, cudów. Możecie sobie to podejrzeć, przeanalizować, bo to oczywiście będzie w gicie. I teraz tak. Teraz cały myk polega na tym, żeby to się pojawiało tylko wtedy, kiedy mm, użytkownik tak jakby opuści nam naszą stronę internetową. I teraz tak. Jakby to zrobić? Mamy naszego form dialoga, taki plik J S-owy. No i tutaj standardowo zrobimy sobie document ready, czyli coś, co sprawdzi, czy D O M content loaded jest wczytany. No i będziemy sobie działać wewnątrz naszego dokumentu. I teraz tak, spojrzę na swoją ściągę. Nadam tutaj taką zmienną, ona się nazywa isDialog. Ona nam będzie określać to, czy nasz dialog jest, e, jest dostępny, czyli czy został po prostu wyrysowany. Kolejnym elementem jest zmienna, która będzie aha, trzymać dialog forma. Dialog forma. No i to by było na ten moment tyle. I teraz tak, zrobimy sobie nasze zdarzenie, które będzie nam sprawdzać, czy wychodzimy poza body kursorem myszy. I to zdarzenie zapinamy sobie na body, czyli w ten sposób. I ono się nazywa mouse leave function, a zróbmy sobie tu na razie console loga, który sprawdzi, czy to w ogóle działa.
Eee, konsola. Ok. Tym się nie przejmujemy. No i mamy sto dwadzieścia trzy, kiedy wychodzimy poza body. Akurat wyjście poza body na razie możemy zrobić tylko na prawo, bo mam na full screenie Chroma odpalonego, ale ok, to by wyglądało na to, że działa. I teraz tak, żeby to działało lepiej i sprawniej, to cały ten kod H T M L-owy przeniesiemy sobie do właśnie naszego JavaScriptu. Tutaj teraz moda panuje na to, żeby mieszać znowu H T M L-a z JavaScriptem, więc nie mam absolutnie żadnych wyrzutów sumienia z tym, e, związanych i zrobimy to w najbardziej trywialny sposób, jaki, e, można sobie wyobrazić. Czyli po prostu poprzypisujemy sobie to wszystko do naszego tutaj, do naszego tutaj dialog H T M L-a. No i oczywiście przypisanie do tej zmiany, do tej samej zmiennej w JavaScriptie bez nadpisywania jej odbywa się poprzez dodanie plusa tutaj takiego przed równa się w P H P. E, to się robi tak samo, tylko zamiast tego plusa jest tutaj kropka. I tak z każdym, z każdym, z każdym, z każdym, z każdym trzeba robić. Ja tego robił nie będę, bo już to mam przygotowane, więc sobie to po prostu wkleję. No i efekt jest po prostu taki. Można to jeszcze sobie powcinać, żeby było trochę bardziej czytelne. No i można jeszcze tak zrobić. I widzicie, że mamy dokładnie tego samego H T M L-a w jakiś tam opakowany, w jakiś tam sposób opakowanego w nasze, mm, w nasz JavaScript. Trochę sieka, ale to jest bardzo proste i szybkie rozwiązanie. Gdyby ktoś miał ochotę użyć sobie systemu szablonu dla JavaScriptów tutaj, to absolutnie polecam. No i co? Teraz musimy sobie sprawdzić, czy nasz dialog został już wyrysowany w... Czy nasz dialog został już w ogóle wyrysowany w tym, mm, w dokumencie i ustawić tą flagę isDialog na true. Więc jak to możemy zrobić? Możemy to zrobić w ten sposób. Czyli na ogólnie w query selectorze jQuery wyszukujemy takiego elementu. Sprawdzimy sobie tą właściwość długość, ponieważ to jest zwracane domyślnie jako tablica jednoelementowa, jeśli, się, jeśli ten element jest tylko jeden, a my zakładamy, że jest jeden. No i jeśli tutaj będzie zero, bo tego elementu nie ma, no to najnormalniej w świecie ten warunek nam się tutaj spełni, ponieważ mamy zaprzeczenie z tym tutaj o wykrzyknikiem z przodu. No i do body appendujemy sobie naszego dialog H T M L-a, czyli cały ten wygenerowany tutaj H T M L i od razu robimy sobie finda potem na tym, po to, żeby sobie uchwycić do jakiejś zmiennej dialog form, którą stworzyliśmy tutaj wyżej, całego naszego dialoga. No i co? Możemy zobaczyć, czy to działa. Zobaczmy, odświeżmy.
I wyjeżdżamy i pojawia nam się nasz dialog. Bardzo ładnie. Pojawia się też raz, też bardzo ładnie, po-, po-, powinien się pojawiać tylko raz, a pojawia się tylko raz, ponieważ tu jest ten ifek, który sprawdza, że jeśli istnieje, no to już go więcej nie dodaję. I teraz tak, kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to oprogramować sobie zamknięcie naszego, naszego divka, ponieważ nic tak nie wkurza jak jakiś taki dialog reklamowy, którego nie można zamknąć. I teraz tak, zrobimy sobie zamknięcie w taki standardowy sposób. Tylko żeby zamknięcie nam działało, to musimy sobie dodać taką klasę, która będzie naszego dialoga zawijać z powrotem, bo skoro się zwinął, no skoro się rozwinął, to niech on się nam zwija, żeby się schować. Więc tak, dodam sobie tutaj może w to miejsce to, tylko złą rzecz jeszcze skopiowałem, jeszcze jedna. Hmm, nie tutaj, tutaj. No i to jest klasa return dialog, która uruchamia animację, która robi odwrotną animację do tej pierwszej pojawiającej się, czyli zaczyna od pięćdziesięciu procent i chowa do setki. I gdy już to mamy gotowe, to możemy wrócić do J S-a i wywołać sobie takie zdarzenie już na naszym dokumencie, czyli pod mouse leave'em podpinamy sobie coś takiego, czyli na dokumencie podpinamy klika. Sprawdzamy, czy klik był poza naszym dialogiem. Jeśli był poza naszym dialogiem, to uruchamiamy funkcję dialog destroy i dodatkowo też podpinamy sobie pod nasz dokument na keyupie zdarzenie, które sprawdzi, czy kliknęliśmy guzik escape, ponieważ takie są czasem odruchy, jak komuś się pojawi jakaś pływająca warstwa, to mm, owszem, można zrobić tego X-a, ale moje doświadczenie z tym X-em jest takie w przypadku reklam, że kliknięcie w X-a nie powoduje kliknięcia, nie powoduje wyłączenia reklamy, więc ludzie tak czasem chaotycznie robią, że escape gdzieś tam klikną myszą i my właśnie zrobimy coś takiego, żeby jak już tak człowiek wpadnie w taką panikę i nie chcę tego i a escape, kliknę, byle gdzie, to, to nam ma zniknąć, dlatego że w różnych zdarzeniach obsługujemy usunięcie naszego dialoga, to zrobimy sobie z tego po prostu funkcję, która jeszcze nie jest zdefiniowana, ale jest tutaj wywoływana. Funkcja dialog destroy, tak ładnie się nazywa. Bam, dialog destroy i jej definicja wygląda w ten sposób u mnie.
Czyli na naszym dialog formie, do którego mamy referencję, dlatego że ona jest tworzona tutaj, wywołujemy dodanie klasy ten, tej return dialog, no i to spowoduje mniej więcej tyle, że animacja zostanie tak jakby wykonana w drugą stronę. Animacja trwa sekundę, bo tak zdefiniowaliśmy w C S S-ie, więc po sekundzie poprzez funkcję Windows Set Timeout usuniemy sobie tego naszego dialoga. No, Windows, funkcja Windows Set Timeout po prostu uruchomi nam funkcję anonimową, to jest jej pierwszy parametr. Po zadanym czasie, i tu jest czas podany w milisekundach, jeden tu jest jeszcze problem, mianowicie taki, że nie sprawdzamy, czy dialog w ogóle istnieje, bo, bo jeśli nie istnieje, to w ogóle nie powinniśmy mm, tutaj nic robić, więc możemy sobie zrobić takie proste, takiego prostego ifa, czyli że jeśli nasz dialog nie istnieje, to funkcja niech nie robi nic, niech sobie zwróci po prostu returna. Ok, no to zobaczmy. Wyjeżdżamy, pojawia się, klikamy gdziekolwiek, znika i już, a pojawia się drugi raz. To niedobrze. To niedobrze i teraz, żeby to się nie pojawiało drugi raz, bo użytkownik raz już to zamknął, nie chcemy oczywiście denerwować ludzi, to ten sam myk zastosujemy co tutaj w tym miejscu. Ok, odświeżamy. Wyjeżdżam, wyjeżdżam, nic się nie dzieje, nie pojawia się. Dlaczego? Ponieważ zrobiłem złego ifa. Ponieważ tutaj powinno się pojawić, że jeśli jest true, to nie uruchamiaj tej funkcji po raz drugi. Czyli odwrotnie. No, pojawia się. Coś się z opóźnieniem pojawiło. Pojawia się. Teraz się nie pojawia. Klikamy gdziekolwiek, zwija się i nie pojawia się. Ok, jeszcze tylko sprawdzimy. Niech się pojawi. Klikniemy tu. Oj. Dobra, jeszcze raz. Tu możemy kliknąć. Ok. Tutaj nie możemy, więc się chowa. Ok, odświeżamy jeszcze raz. Wyjeżdżamy, pojawia się. I escape, zwija się. Wyjeżdżamy, już się nie powinien pojawić. Odświeżamy stronę. Wyjeżdżamy, pojawia się.
Klikamy, nic się nie dzieje. Escape, zwija się, wyjeżdżamy, już się nie pojawia. Czyli tak to miało działać. Ok. Teraz przejdziemy sobie do wysyłki formularza i zrobimy to w ten sposób, że zwalidujemy sobie po stronie J S-a tego formularza, tak dla sportu po prostu. Czyli dodamy sobie taką funkcję. Funkcja znaleziona w internecie gdzieś na stacku po prostu, która waliduje jakimś tam wyrażeniem regularnym maila. Gdybyście chcieli użyć innej, to możecie sobie użyć innej, nic nie stoi na przeszkodzie. Funkcja, która obsługuje nam wysyłkę maila, będzie wyglądać w ten sposób. Zaraz ją omówię, tylko ją wkleję i podepniemy sobie zdarzenie do naszego dialoga, czyli podepniemy sobie zdarzenie pod tytułem, że kliknięcie w guzik send mail powinno wywołać naszą funkcję send mail. No i tak, na dialog formie robimy finda po I D-ku send mail. Tutaj mamy tego I D-ka send mail i wyszukujemy już bezpośrednio w dialog formie, gdyż albowiem dialog form jest już w domie, bo został tu zaapendowany i nie ma potrzeby wyszukiwania w całym dokumencie. E, możemy po prostu zawęzić obszar mm, poszukiwań, ponieważ mamy taką możliwość i polecam to robić. Zawsze to w jakiś tam minimalny sposób odciąży przeglądarkę. No i co? Dialog form find po I D send mail, podpinamy zdarzenie click i w funkcji anonimowej wywołujemy wyżej zdefiniowaną funkcję sendmail. No i ta funkcja sendmail, cóż ona robi? Najpierw uruchamia, a nie, najpierw sprawdza, pod, podpinając się do naszego oczywiście dialog forma, który jest w obrębie tak jakby naszym, naszego skryptu zmienną globalną, ale tylko w obrębie naszego skryptu, ponieważ jest to zamknięte tutaj w takiej funkcji anonimowej, więc poza mm, tym skryptem ta a, zmienna nie ma już zasięgu, więc to jest takie w miarę ok, bo to jest taka jedna paczka. I teraz co? Pobieramy dokładnie tak jak tam findem pole mailowe, też już na dialog formie, ponieważ mamy do niego dostęp i chcemy zawęzić obszar, obszar wyszukiwań. No i sprawdzamy sobie, pobieramy sobie jego zawartość właśnie poprzez ten input kropka value, tak, val to jest tak naprawdę, i wywołujemy to w naszej funkcji walidującej adres mailowy. I tutaj ja dałem zwykły alert, jeśli e, nie jest poprawny mail.
Ale tutaj, tak jak mówię, to już fantazja będzie ograniczać, w jaki sposób zajawić użytkownikowi to, że podał niepoprawnego maila. No i co? Mamy sobie to, wywołujemy, sprawdzamy, wyślij, jest informacja, że jest błędny mail. I teraz tak, jeśli mail jest poprawny, to wykonujemy posta ajaxowego. To jest standardowy post ajaxowy, który w pierwszym parametrze przyjmuje nazwę adresu U R L, do którego puka. W tym przypadku do takiego pliku save, save email, zaraz go stworzymy. W drugim parametrze przyjmuje JSONa z parametrami z naszego formularza. My przekazujemy tylko e-mail, więc przekazujemy z naszego inputa e-mail. Potem na responsie, na successie sprawdzamy sobie, czy status jest, który zwróciliśmy, jest ok. Ja założyłem, że jeśli jest większy od zera, to znaczy, że tam się wszystko przemyliło i wszystko jest ok. Jeśli nie jest ok, to w innym wypadku tam jest zrobiona, będzie zrobiona walidacja adresu mailowego po stronie P H P, bo bardzo ważne jest to, żeby zrobić tą walidację też po stronie serwera, bo ta walidacja po stronie klienta, no to jest oczywiście takie średnie rozwiązanie, bo ktoś może to bardzo ła-, w bardzo łatwy sposób, y, ominąć. No i kolejny parametr, czwarty już w naszej, e, metodzie post jQuery, informuje mm, tą metodę post, że oczekujemy jako rezultat danych w formacie JSON, czyli ten JSON, którego my zwracamy z P H P w postaci stringu, zostanie zamieniony na taki obiekt, po którym właśnie będziemy mogli sobie w ten sposób chodzić. I teraz tak, ten plik, mm, ten plik, ten plik, ten plik save email, ja już go wklejam. To na razie będzie zafejkowana sytuacja i w drugiej części sobie to zrobimy mm, rozwinięcie tego. Czyli w tej głównej przestrzeni tworzymy sobie zmienną result, w niej tablicę domyślnie ze statusem minus jeden, z informacją, że post jest pusty. I teraz sprawdzamy, czy istnieje klucz w poście e-mail, bo takim oczekujemy, że przyjdzie nam e-mail. Jest taka funkcja wbudowana w P H P, filter var, ona przyjmuje taki, taką stałą, informującą, że chcemy zwalidować adres mailowy. No i ona jak da nam true, to znaczy, że mój adres mailowy jest ok, więc zwracamy status jeden. A jeśli da nam false, to mamy informację o tym, że mail jest nieprawidłowy, w nieprawidłowym formacie. Przekazujemy sobie też takie dodatkowe info z informacją, co jest powodem błędu. No i naszą tablicę przepuszczamy przez naszego JSON decode, czego efektem jest ten właśnie string, taki tablica, której elementami jest JSON. I dzięki temu, że tutaj ustawiliśmy informację o tym, że oczekujemy danych typu JSON, to możemy się do tego odwoływać w ten sposób. Mogę zrobić tutaj console loga, żebyście zobaczyli, Mm, response. Jak to wygląda? OK, wywołujemy, podajemy jakiś prawidłowy mail o prawidłowym formacie i save email P H P czterysta cztery. Coś w nazwie skiepściłem. A, bo tu ma być w katalogu public. OK, jeszcze raz. Nie muszę odświeżać, ponieważ nie zrobiłem żadnej zmiany po stronie JavaScriptu. No i mamy object status jeden. Gdybyśmy sobie wywalili to, a to sobie zakomentuję, to nasz, nasza zwrotka przyszłaby w formacie stringowej. O, widzicie, to jest string. I nie moglibyśmy się odwoływać do tego w ten sposób. Response status i tak dalej. Stąd to się generalnie bierze. No i czyli jeśli nasz status jest w porządku, to uruchamiamy znowu nasz dialog destroy i można jeszcze się pokusić o jakiś komunikat dla użytkownika pod tytułem dzięki, ale mm, ja zakładam, że po prostu od razu jak użytkownik się zapisze, przyjdzie do niego mail właśnie z tym kodem rabatowym, który będzie go upoważniał do jakiegoś tam rabatu, czyli wyślij mail, podany mail jest nieprawidłowy. Czemu jest nieprawidłowy, skoro jest prawidłowy? Odświeżmy to jeszcze raz. Bam, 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 bam. Podany mail jest nieprawidłowy. Skąd to idzie? Tu jest status w porządku. Może czegoś nie dokumentowałem. Podany mail response status. A, właśnie. Ten if się nie spełnił, ponieważ nie dodałem tego, że funkcja oczekuje danych w formacie JSON. Ok. Dobra. Wyślij. No i chowa się. Ładnie, ładnie się chowa. Jeszcze jedną rzecz, którą możemy dodać, to podpiąć sobie zdarzenie z reakcją na Entera, ponieważ to nie jest opakowane w żaden formularz. No można by to opakować w formularz i wtedy Enter by działał, ale ja tego tak nie zrobiłem. I dla sportu możemy sobie podpiąć jeszcze jedno zdarzenie, takie zdarzenie, czyli dialog form. Na dialog form robimy finda, wyszukujemy to pole e-mail, podpinamy się ze zdarzeniem keypress, sprawdzamy, czy klucz, czy key kliknięty to jest Enter i to jest kod tego klucza trzynaście, tak samo jak kodem escape'a jest tutaj dwadzieścia siedem. No i uruchamiamy sobie znowu tą funkcję send mail, w zależności od tego, czy użytkownik zdecyduje się kliknąć na button, mm, wyślij, czy po prostu kliknąć Enter, będąc już w inpucie. Różne ludzie mają nawyki i tak by to mogło działać na dzisiaj. Troszki tego kodu jadosowego e, trzeba było wyprodukować, ale myślę, że rozwiązanie jest dość proste i zgrabne. Całość oczywiście będzie na GitHubie, a w następnym tygodniu dorobimy sobie po stronie P H P zapisywanie tego maila do bazy, wysłanie maila do użytkownika z kodem rabatowym i tak naprawdę to będzie chyba tyle tego zagadnienia. Ewentualnie jeszcze zastanowię się, czy coś tu można by było zrobić lepiej i moglibyśmy się zastanowić nad przybajerzeniem jeszcze od strony wizualnej tego całego tutaj okienka, które nam sobie lata. Ale myślę, że ono nie wygląda tak źle. Jak na tyle pracy, które w to włożyłem, to wygląda całkiem spoko. Także pamiętajcie, róbcie swoje formularze, super oferta e, z kodem rabatowym. Polecam. Do zobaczenia za dwa tygodnie w odcinku pierwszym o Laravelu przebrzydłym. Do zobaczenia. Cześć!